No, tak.
Good luck.
No, powodzenia.
Pierdol.
Engineer. Właśnie się odezwałem na Discordzie, kozak. Robimy taski. Proszę nie walnijcie mnie. Kozak. Nie naprawiam póki co światła, aby mieć ten. O, super.
Michał, co to było?
Jeden raz
Wiecie, że się w tym momencie próbowałeś się zabić. I ty go zabiłeś.
No, zrozumiem, spokojnie. Dobra.
Michał, czy ty jesteś tym, co myślę, czy nie?
Nie, ślepaku. Masz tarczę. Poza tym on się próbował zabić, potem ty zabiłeś go.
Dobra.
Możliwe, że było tak, że
Nie, wiesz co jak to było? Mi się wydaje, że to raczej był jakiś super tam wleciał, próbował on mnie zabić ten super, a że ja miałem tarczę i nie mógł mnie zabić, to zabił Tyksa, bo był obok mnie.
Okej, przejmę rozmowę.
Myślę, że po prostu, że... Okej,
Zacznijmy od podstawowych pytań. Gdzie jest ciało?
Zacznijmy od podstawowych pytań, gdzie kto jest?
Gdzie jest... No w sumie gdzie kto jest?
Ja mogę od początku zacząć.
Po kolei, Oksy, gdzie jesteś?
Na spawnie, bo
Po kolei, po kolei, po kolei, po kolei.
I naprawiłam światło.
Okej, Pestilence.
Jestem w labie.
Gdzie w labie?
Retro?
Czekaj, gdzie w labie?
Przy probówkach.
Dobra.
Jakoś się musieliśmy minąć, bo ja stałem przy temperaturze i nie widziałem ciebie ani trochę.
Ja też siebie nie widziałem, wiesz.
Aha, ja jestem pod storage'em.
Ja się z retro mijałem na wejściu od laba.
A ja na początku gry, od razu tam poszłem, wiesz.
Tak, to prawda.
Okej.
To retro, gdzie jesteś?
Pod storage'em.
Pod storage'em. Jakub?
To się może zgadzać, ja jestem na temperaturze w labie.
Fres? Fris? Frese?
Pod przyciskiem.
Taski.
Karys? Karyś? Ja jestem przy ciele.
W lewo od ofisa, będę teraz wchodził do ofisa.
Moro? Moro, gdzie jesteś? Szybko.
Jestem na spawnie.
Tam sami sobie naprawiał, no bo jeszcze nie ma kill cooldowna. A ja sobie o taki sposób poradzę. Ja mam probówki, czy... A, no tak, tasków nie ma. Zapomniałem. Ja sobie przytryharduję taski. Raczej są mądrzy nasi koledzy i poradzą sobie z komsami, prawda? Nie chcę zużywać inżyniera na sam początek rundy. Dziękuję. O, KB. Kabli nie mogę zrobić. Tak.
Dobra, ufamy. No kurde, ciągle się mylę. O Jezu, jak będzie asasynem, to mam przerąbane. Dobra, teraz już resetniemy to. Chodź na chwilę, chodź na chwilę. Bo ja mam do
Zostałam wskrzeszona.
A mój medyk nie żyje od jakichś 20 sekund.
Czekajcie, mogę zrobić szybkie info? Mamy minera. W specimenie jest dziura.
Retro mnie zabił.
Niby jak?
Normalnie, jak człowiek.
Ja w ogóle,
A jaka była animacja? Pistolecik czy nożem?
Przywalił mi z piąchy.
A to ma jakieś ten? To ma jakieś znaczenie?
Tak, bo jeśli pistolecik, to jest szeryfem.
Ja w ogóle nie wiem, o czym ty mówisz. Ja nawet nie wiem, gdzie jesteś. Najprawdopodobniej przy przycisku, nawet nie wiem, czy skinęłaś, ale to może być exe.
Jeśli z piąchy.
Dokładnie.
To może być exe na mnie. Ktoś, no właśnie, ktoś zabił Oxyx, został wskrzeszona i teraz na mnie, jak tego nie zrobiłem.
Ja poznałem swojego kolegę.
Zabił, gdzie się zabił?
Retro mnie zabił, zabił mnie Przy Witalsach.
Gdzie?
To nieprawda, mnie teraz tam nie ma.
Presi mnie wskrzesił, pobiegłem do przycisku.
Tak, to jest prawda. Została wskrzeszona, ponieważ nie było widać ciała Fresiego. Tylko Michała.
Ja jestem przy storage'u. Ja nie wiem, czy mogłem to zabić, raczej nie, ale to według mnie jest ewidentny exe dla mnie.
A ja poznałem swojego kolegę.
Może być exe, więc skipuję.
Na ile mamy asasyna?
80 okazyjne.
Kurde, to trzeba się pilnować z tym, aby się nie wydać tak łatwo. Dobra, weaponsy. Nie będę, jak już mówiłem, nie będę używał tego, mojego engineera na sam początek. No bo come on, jeszcze nie minął cooldown, więc oni sobie poradzą. Możecie słychać pykanie mojej myszki, no bo mam ten lepszy mikrofon. Tylko że ten mikrofon wyłapuje mi prawdopodobnie dźwięk z myszki, tak jak słyszycie, uwaga. O come on, nie. O! Naprawdę? Ja!
Co tutaj się stało?
To nie Moro.
Retro zabił Jakuba.
Powiem tylko tyle, tylko jeden kill i impostorzy wygrają.
Ej, GG.
Nie. Widzowie, no to jest jakaś unlucky, no come on. Dlaczego ja mam takiego niefarta? Nie zamierzam nawet w tym odcinku walić w biurko, bo mi się po prostu nie chce. Come on. Co to w ogóle było? Czy on jest idiotą?
Co to się stało?
Co tu się stało?
Co?
Pięknie.
Jest, dobrze.
No jest Mówiłem, że jest
GG.
Ale nie, akurat nie ja byłem, tylko Karys był, Karys był.
No, kurde.
Ja
O,
Ale będzie pip.
15 osób na polusie, come on.
Okej,
Nic nie zrobiłem.
Nie zapijaj.
Nie, dobra, Karsy się o mnie wydupił, nie mamy szeryfa. Obok teraz tego ciała, które zgłosiłem na Billy Dead, uciekł z niego niepoznany. Z moich oczu to teraz to wyglądało. Oraz jeszcze widziałem chyba Bartixa w medzie, prawda?
Ja robiłem teraz.
Mnie widziałeś
Co robiłeś, Bartik? No, tak.
Jeśli widziałeś, że się skanowałem, to ja byłem w medbayu.
Nie.
Ale to ja patrzyłem, że się skanowałeś.
Nie widzę skana, to jest od razu przed wejściem i chyba tam widziałem Bartixa, nie jestem pewien, ale jestem na 100% pewien, że to jest niepoznany.
Skip.
Mikołaj, możemy iść do laba tego dolnego?
Nie, bo to jest...
Muszę coś odwalić fajnego. Na samym początku trzeba odwalić inżyniera, czyli walnąć światełko.
Czemu tak mało questów jest?
No właśnie, oni mają tych tasków trochę. Trzeba coś porobić. Trzeba coś odwalić. Idę walnąć kogoś w labie. Zaniosę go sobie do specymenka. Zaniosę go oczywiście w ciemności. Kurde. Drop!
Co to się stało?
Nie gadaj.
Powiem jedno, mogę powiedzieć... A, okej, najpierw Tygrys.
No dobra, normalnie.
Ja też bym chciała coś powiedzieć.
Nie wiem, gasną światła, ja podchodzę sobie do drzwi i nagle widzę Faskiego i obok ciała, chociaż nie wiem, czy to był Faski, nie wiem.
Okej, powiem jedno.
Teraz moja
Mikołaj i Oxy jest czysty, bo Oxy była na kamerach cały czas, a Mikołaj robił tam kabelki albo pobieranie.
Ja bym chciał powiedzieć jedną
Teraz moja perspektywa. Wbiegam sobie do laba, otwieram sobie te pierwsze drzwi. Tyx bodajże otworzył te drzwi od rakietki.
Nie,
I on sobie wybiegł.
Ja te pierwsze na wejście do meda.
Nie otworzyłeś ich.
Tych.
Ja ich otworzyłem, ja otworzyłem.
A, no to ty otworzyłeś.
Dobra, pozbywamy się asasyna.
A słyszałem, że gdzieś drugie drzwi otworzyły i ty chyba otworzyłeś je tam te rakietki.
Nie, do rakietki nie otwierałem, chciałem sobie wyjść z meda i naprawić sobie światło.
Rzecz. Ja mógłbym powiedzieć jedną rzecz?
Mów.
No mów.
Te były pierwsze światła, później się zapaliły, Bartek i Hat to jakby tak koło mnie łazili, nawet się kręcili, więc pomyślałam, że to impostor Janitor lub Lowerzy.
Poczekaj, a gdzie?
Przed elektrykiem, po pierwszych światłach, tak Hat to się tak kręcił, tak.
Jednego fraga nam brakuje.
No i po spadki ja myślałam albo Lowersi, albo
Chyba że jest glitch.
Ale pod koniec?
Janitor.
Dobra, ja jeszcze dodam do tego killa.
A pamiętam pod koniec to było?
Wbiegam sobie.
Nie, to było tego, te pierwsze światła, nie pod koniec.
A, to już zobaczyłem, czy ten ktoś tam skoczy, czy Retro skoczy do Wędka, bo jestem inżynierem.
No, co ja gadam?
Ale nie wiem do końca, bo nie skoczył w końcu.
To zadziałało. Spróbujemy to zrobić jeszcze raz. Czyli trzeba zbejtować inżyniera. Kurde, teraz ktoś za mną wlazł, to jest Lipton.
Oj, oj.
Trzeba zbejtować inżyniera. Nie wiem, Undertaker jest tak useless.
Dobrze, ja bym chciał dokończyć.
Fioletowy, przykro mi, udawałeś skan.
Tak.
Dobrze, a mogę...
W ogóle, wiecie, jak skończyli, to był Faski, ale
Faksy.
Poczekajcie, mogę, czy mogę? Dziękuję. Odnośnie oskarżeń Faskiego, to tak, byłem w medzie, ale przed tym zrobiłem sobie lodzika, wszedłem do tego meda, zrobiłem sobie temperaturkę i odznaczyłem sobie lodzika, wychodzę, chciałem sobie wyjść z tego meda, otwierając drzwi, żeby naprawić potem światło. Po czym nagle widzę killa i potem Faskiego.
Kozak, widzowie, oni sobie gadają, jestem w Brawl Stars, gram kozak. Kozak, fajnie, easy.
Okej, mogę teraz ja głos?
Dobra, mam takie pytanie.
Mogę teraz ja wziąć głos?
Był ktoś?
Proszę, mogę głos wziąć?
Nie, czekaj, chwilę.
Ja chcę, proszę.
A byłeś z kimś wtedy w labie?
No właśnie nie wiem, zdaje mi się, że dekontaminacja była, się otwierała, także...
Nie wierzycie mi? Nie wierzycie? No.
Mogli wejść oni we dwójkę, dwie osoby wbiły do dekontaminacji i jedna
Prawdopodobnie tego nie słychać, jak teraz puszczam Brawl Stars.
Teraz?
osoba zabiła tą drugą tam i uciekła. Nie, w poprzedniej rundzie.
Kozak, dobra, trzeba coś zrobić.
To znaczy, że ja sobie włączony, sorry.
Michalu, czy ty się w ogóle ruszasz? Dobra, bejcik na asasynkę oczywiście. Jezu, do tego na inżynierka. Ja dokończyć zadania w medzie. Ale mi się ten specimen był. Czekamy na światełko. Robimy zadymę w medzie. Dobra, zadyma w medzie. Lecimy. Kurde!
Z tego killa.
Okej.
Czemu nic nie mogę zrobić?
O.
Ma to ciało, więc spokojnie.
Dobra, mów Moro, pierwszy.
2 kilo.
Dobra. Więc tak. Ciało wygląda w następujący sposób, że ciało jest obok komunikacji, przy czym widziałam tam fresera. I czy ty możesz coś powiedzieć na swoją obronę?
Ja chciałbym powiedzieć jedną rzecz jeszcze, że jakby oczyścić fresera.
Powiedzieć.
Ja bym chciał oczyścić jedną rzecz z fresera.
Dobrze, no.
Jak robiłem teleskop, to się z nim minąłem, jak wchodził to laba, więc wątpię, że to on lub Morfling.
To nie jest żaden Argument, mógł wentować.
Ale teraz...
Dobra, alternatywna rzeczywistość. Impostor umarł przez glitcha albo przez szeryfa?
Tylko chciałam powiedzieć, że byłem medykiem i my.
Freeze i Retro. Szeryfa nie mamy, szeryf nie żyje.
No to może glitch? Bo widzicie, jak wolno lecą fragi.
Co ja?
Nie dają bejtować. Ja po raz siódmy wchodzę do tego specimena. Come on. Chcę zrobić master killa, tylko no naprawcie to światło, proszę was. Mam taką zajawkę na killa. Taką zajawę. W tamtej rundzie prawie się to udało. Wtedy, gdy przenosiłem to ciało. Bezużyteczną rolą.
Robisz?
Ja chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz do tego.
Ja mam megafon, cicho.
Przepraszam, czy możecie...
Myślałem, że masz, Mikołaj, ten przycisk, ale okej, dobra, to ja zgłosiłem. Chciałem powiedzieć tyle, że nie wiemy, ile tak naprawdę mamy teraz impostorów, ponieważ jest ustawionych trzech, a nie wiemy, ilu wyrzuciliśmy. Może Glitch zabił jakiegoś innego, więc trzeba też dokładać, kto może się z nim sklirować ogólnie.
Ja miałem dwie osoby sus i to był Hatto i Moro.
Czy jest jakakolwiek możliwość, że w rundzie zrobimy więcej niż dwa taski?
No tak, <laughs> bez kitu.
Mogę powiedzieć full impostor, bo to mi tak cuchnie, jak kurwa, nie wiem, Kraków smogiem czy coś. Chodzi mi o Fresa, który dodatkowo zostało potwierdzone, że ciało nie było.
Dobrze.
To jest po pierwsze.
Chodzi?
A po drugie, kiedy było mnóstwo rund, nikt go nie potwierdza. Jest non stop czysty, nikt, on siedzi cicho jak mysz pod miotłą. To zazwyczaj to jest impostor, ale to nie jest żadne potwierdzenie, tylko mówię. A Retro, kiedy usłyszał od razu, że Fres jest, to zaczął od razu go bronić, jakby to było albo lover, bądź im drugi impostor.
Sus!
Ale to akurat była prawda, że ja pominąłem, po prostu słyszę. Tylko to chciałem powiedzieć, naprawdę pominąłem.
No dobra, no to...
Macie najdłuższy odcinek z nowej roli.
No teraz Głosować, bo nie wiemy, ile mamy impostorów.
Jeszcze chcę przypomnieć, że Michał był wcześniej przeze mnie stosowany. A Tak, był przeze mnie
Sus!
Chwila, chwila, ale to nie miałeś akurat pewności, czy to byłem ja, czy niepoznany.
Ja jestem cicho, no bo ja sam chodzę cały czas i nie mam powiedzieć.
To mógł być niepoznany i na przykład mógł go killnąć szeryf.
A ja jestem ultra zły, bo nie mogę zrobić nawet jednego taska w jednej rundzie. Come on, ludzie. Ile można przycisków spamić? Proszę was.
A już skończyłem wszystkie taski.
Okej, kolejny.
Ja bym zagłosował na Retro albo Freeza, bo jeśli nawet są loversami, to zginą razem.
To na
I
To zadecydujmy.
To możecie na mnie.
No jestem bardziej sus.
Na Freeza, na Freeza. Na Freezę E.
I koniec swojej ekipy Freeze. Już po tobie.
Gratuluję.
GG.
Gratuluję wam.
No, nie.
Ale ty mi, Mikołaj, co ty zrobiłeś?
Nie.
Mikołaj,
Aha.
Był sasowany przez dwie rundy.
Mikołaj, dostajesz order bycia największym debilem.
Ładnie.
Moro, posłuchaj, nie mieliśmy innych sasów, wszyscy byli czyści.
Można wejść.
Ja wiem, wiem, ale
Było trzech impostorów.
Faski był
Można wchodzić.